Dzień dobry, z tej strony Pumer, dzisiaj witamy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem już po wymianie ramu, więc nie będzie więcej lagów. Dobrze, no to czyli czym będę się chciał dzisiaj zająć? No to to na pewno będzie zebranie jedzenia, no bo tego to właśnie mamy najmniej, e, jak i zarazem zaczynanie już troszkę się ekspienie, czyli dzisiaj będziemy w ogóle sobie armor robić i tak dalej. To musimy dzisiaj zrobić lub osiągnąć. Po prostu musimy zdobyć diaksowy armor i wtedy wykopać jeszcze dwa obsydianu i wtedy jesteśmy kompletnie ustawieni. Redstone'u nie zbieram, bo mi jak na razie niepotrzebny, tak samo jak gold, bo netheru ani nic nie ma otwartego, więc dlatego sobie zrobiłem tylko budki, bo będziemy mogli zrobić sobie enchant, tylko wtedy krowy bym musiał poszukać. Jeju, lagi serwera. To mnie wkurza, bo myślę, że to zawsze diamenty są. O! Diamenty na suficie. Zauważyłem je. Tak, to wszystko było zaplanowane. Super. Więcej? Bardzo dużo redstone'a, ja go aktualnie nie potrzebuję. O! Kolejne diamenty. Mamy już sześć diamentów. Mamy już piętnaście diamentów tą razem, razem z tymi prezentami. Bo jeżeli nie wiecie, e, nie zapomniałem tego nagrać na samym początku odcinka. I było ogłoszenie, pierwsze trzy osoby e, dostaną po prostu trzy legendarne prezenty. Wypadły mi trzy diamenty i tutaj mamy od razu kolejne. Dlatego kocham te cave'y. Czy ja kiedyś mówiłem, że nie cierpię tych cave'ów? Nie pamiętam. Widziałem to. Tak po prostu sobie wejdę do cave'a i ile tego od razu tu jest? Tylko jeden znowu. O nie! Jednak! Mówię, zawsze kopcie, zawsze kopcie. Ile mamy? Już jedenaście diamentów. Tutaj mamy dziewięć. Brakują nam jeszcze tylko dwa diamenty. Pierwsze, no te max pięć minut kopania. O czym ja mówię? Czy te cave'y nie są fajne? Kocham te cave'y. Dobra, mamy już czternaście, to mamy dziewięć. Dobra, mamy jeszcze wtedy na enchant. Ja bym sobie jeszcze pozbierał na rzeczy, żeby wiecie. Tylko żebym potem z tym wszystkim nie zginął. To by było najgorsze. Zombiaczek? Nic tu więcej nie ma, dobra. Pod względem chodzenia po nich są bardzo wkurzające. Tak normalnie? Nie są. No dobra, czyli stać już nas na armor i enchant. Teraz bym chciał jeszcze siekierę, łopatę, miecz i tak dalej. No to po prostu zbierzemy ile potrzeba. No bo jednak chyba te złoto pokopię, przyda mi się. Ja na przykład do robienia złotych marchewek, żeby mieć jedzenie i nie głodować. Jak stracę jedzenie, to się kopię w górę, bo nie mam zamiaru na głodnego tutaj gdzieś chodzić, potem umrzeć z diamentami. To by nie było fajne. Lubię trafiać na takie większe po prostu cave'y, bo nie muszę chodzić w jakichś zakamarkach, które nie wiadomo gdzie prowadzą. O! Diamenty. Jeden. Wiedziałem. Zawsze trzeba się przekopać. Ile? szesnaście. Potrzebujemy dwadzieścia cztery, jak mówiłem chyba. Nie pamiętam, ale chyba tak mówiłem. Dobrze, czyli to wygląda tak, że nie będę was zanudzać ciągłym kopaniem, bo nic w sumie nie powiedziałem fajnego w tym odcinku, więc no teraz po prostu będzie timelapse.
Jestem głupi. Czemu ja to zrobiłem? Zginę od razu. Straciłem i tak najważniejsze itemy, jakie miałem. Dobra, no wracamy tam. Straciłem seta? Nie. Okej. Hmm, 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 hmm. No, s-, trzeba zrobić kill off. Nie jest to aż tak daleko, jak myślałem. Dziękuję, oj, ale zawał. I co straciłem? Nic nie straciłem. Mam swoją głowę, to jest spoko. Przydaje mi się. Hm, wrócę po tamte diamenty, które znalazłem. Mamy jedzenie, mamy wszystko, co mieliśmy. Teraz wrócimy tam na górę. Będę chciał wykopać tam tego diamenta, bo jest to bardzo potrzebne. Od razu tak! Jak to wygląda? I od razu stąd możesz... Wow. Dobra, nie dobijamy tych czterdziestu diamentów, bo ja dostaję zbyt dużo zawałów i... Eee, jedziemy do domu, mamy wystarczająco. O, wezmę sobie trzcinę przy okazji. Co tam Blooders odwala? The fuck? No i już jesteśmy praktycznie koło domu. Teraz to wszystko na dwa piece zrobimy. I teraz ile mam razem diamentów? czterdzieści osiem diamentów mamy raz z diamentowym kilofem.
Teraz jeszcze to weźmiemy, jedną książeczkę. Mamy enchancik, czyli bardzo ładnie. Lapis też mamy. Diamenciki, to jest przepiękne. Wreszcie nie będziemy głodować, widzowie. Ten looting trzy, wow. Zenchantujemy sobie miecz, nawet już teraz sobie zrobimy mieczor. Dziękuję. I kowadełko mamy. Więcej jedzenia. I nie, na razie tego nie będziemy robić. Na początku zenchantujemy sobie, to nie mam więcej, więc po prostu tak zrobię. Breaking Fire Aspect. Sharpnessik. Looting trzy maybe później zrobimy. Efficiency maybe. Mm, coś więcej nie ma, dobra. Ehem, zrobić nową siekierę, bo ta już jest na wykończeniu. Tak samo jak i nowy łuk, ale nie mamy. Teraz łopata, motyka. No bo jak? No, trzeba się czymś flexować, co nie? Mamy cały set. No i jak pięknie. Nie są to najlepsze, ale jak na chwilę obecną jest spoko. Dobra. Mhm. Czyli zostało nam jeszcze trzydzieści pięć diamentów. No trzydzieści osiem, no bo wtedy jeszcze liczyć te z eventu. No to trzeba sobie zrobić armor. I teraz jeszcze ulepszyć. Jest git. Teraz z powrotem armor do skrzyneczki i zakładamy swój nowy set. Jak wygląda to pięknie, widzowie. Czyli zostało nam jeszcze czternaście diamentów, mamy na przyszłość, potem jeszcze przepalimy sobie wtedy złoto, przyda nam się na złote marchewki, no wiem co mówię. Jest ładnie. Mm, teraz zrobię malutką farmę trzciny oto w tym miejscu. Tu na chwilkę stąd wodę pożyczę. O nie, bo tam jakaś marchewka została. Dobra, dobra. Już, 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 nie denerwujcie się. Okej, na razie to tak wygląda. Myślę, no posadzę, żeby już tam było. No i wtedy trzcina, jak sam mówiłem. Nie wiem, czemu trzcina tak dziwnie wygląda. No ale dobra, to się wszystko naprawi w następnym odcineczku. Yy, więc to się tutaj wszystko przypala. No i dobrze. Tutaj jeszcze wykopię nam enchant. Yy, i oczywiście sobie go schowam do ekwipunku, żeby nikt żaden nie ukradł. No to tak, widzowie. Nagrywałem sobie godzinkę, znaleźliśmy dużo diamentów. No oczywiście była pierwsza śmierć, no ale cóż. Ale i tak, jeżeli byśmy tam byli, to byśmy stracili, no i tak życie od jedzenia, bo go nie mieliśmy. Łatwe wyjście z cave'a, wszystko bardzo się mi podobało, więc myślę, że wam też się podobał ten odcinek. Bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał jak chcecie dla przyszłego kontentu i cześć!